Witam w kolejnym super odcinku The Gotowanie Show. Wstałem sobie rano i pomyślałem, że zrobię coś do jedzenia. A tak więc robię. Czego potrzebujemy do zrobienia tego jedzenia? A, jeszcze to jedzenie to będą takie... Nie wiem, jak to nazwać. O. Nie wiem, jak to nazwać. Dzisiaj robimy. Potrzebujemy do tego mąki. Mąki 400, tam, ile? 50. Tak piszę na opakowaniu. Mleka. Proszku do pieczenia. Cukru. Oraz czegoś w stylu masła, masło podobne coś. No. I tak. Zaczynajmy. Musimy sobie przygotować miskę. Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze potrzebujemy jajka jednego. Jajko. I tak, zaczynamy od nasypania cukru. Tyle starczy. Pewnie trochę za dużo dałem, będą mega słodkie, ale... Dobra, trochę mniej cukru. Nie wiem, ja to wszystko robię na oko, więc... No, tyle starczy cukru. Jak ja to posprzątam? Mąka. Dajemy dużo tej mąki. Zależy, ile chcecie zrobić, to dajcie sobie. Ja to wszystko robię na oko, wy też róbcie na oko. Ja po prostu efekt ma być dobry na koniec i będzie git. Bierzemy proszek do pieczenia. I tak nie wiem, żeby nie wypaliło nam twarzy, ale żeby dało się to też, żeby wyszło dobre. Nie wiem, jedną, półtorej łyżeczki. I teraz zaczynamy ze składnikami tymi bardziej, tymi takimi innymi, mniej suchymi. Jajko. Mleko. No i jak tak mamy zrobione, to zaczynamy to wszystko mieszać. Najlepiej użyć tego czegoś, bo mikserem to chyba nie wychodzi tak dobre jak łapą robione. Więc mieszamy. Ma wyjść takie fajne ciasto, dosyć mega gęste, tak żeby ręka bolała przy mieszaniu. Dlatego dodawajcie mąki trochę więcej, jak wychodzi wam takie coś jak tutaj mi teraz. No i mieszamy najlepiej jak najszybciej się da, by wyszło dobre.
Ciasto musi być gęste. Trzeba to robić szybko, żeby żadne grudy się tam nie zrobiły. To ma być gęste super ciasto. Żeby nie było jakoś tak bardzo mega gęste, żeby potem nie dało się tego na ten z łyżki zrzucić na patelnię. Tylko żeby było takie, o, coś w tym stylu, żeby spływało. Po prostu, o, zobaczcie. Żeby to było coś takiego, żeby to nie było za ten, takie niedobre. Teraz przejdziemy do smażenia. To tak, najpierw masło. Nie, nie najpierw masło. Najpierw musimy rozgrzać patelnię, więc ustawiamy tą tam pełną moc, czy tam co wy chcecie. Wtedy to się grzeje. Ma się grzać. Czekamy, aż się nagrzeje. Ciasto sobie przestawiamy bliżej, żeby nie było problemu. Dobra, więc ten, kiedy już ten, widzicie, że patelnia się nagrzała, no tak ostro się nagrzała, bierzecie dużo masła, to ma być tłuste, to ma być mega tłuste, to ma być tak grubasów jedzenie, takie. O, ale nie aż tak nagrzana. Jezus Maria. O Boże. Przesadziłem. Dobra. Zmniejszyłem ogień, chyba będzie lepiej. Niech się masło roztopi. I patrzcie, co teraz robimy. Bierzemy to i taką chochlę, taką nie za dużą. I patrzcie. I wrzucamy. I wrzucamy tak, nie wiem, bierzecie najpierw jedną i drugą. Takie, one mają być takie, nie wiem, dosyć duże. To nie ma być coś małego. To mają być takie wielkie, nie wiem, placki. Chyba tak. O. I przez ten proszek do pieczenia one będą takie kulerskie, takie grube. Fajne, takie puszyste. Czy coś w tym stylu. Zmniejszacie na pewno ogień, czy tam moc, czy tam to coś. I po prostu czekacie. Jak zaczną się pojawiać bąble na powierzchni u góry, takie dosyć większe, to jest git, bo tak ma być. Wtedy musicie wziąć coś do przewracania. Najlepiej użyć drewna.
O, ja mam taką szczęśliwą to coś, nie wiem, co to jest. Ale patrzcie, jak szczęśliwe. No i czekamy. Jak to się tutaj na górze zacznie już tak, nie wiem jak to nazwać. Zacznie coś tam się robić z tym. To wtedy przewracamy. Ale warto też sprawdzać, co się dzieje pod spodem, bo pod spodem mogą się dziać dziwne rzeczy też. Jak się przypala pod spodem, to najlepiej już wtedy obrócić. Ale u mnie widać, że jeszcze nie ma tego problemu, jak się tak podejrzałem. Albo jednak jest już ten problem, więc zmniejszyć ogień jeszcze bardziej, jeśli można. Więc ja nie chcę mieć spalonego, więc obrócę już. Au! Au! Ała! Au! Czemu to masło jest takie gorące? Poczekajcie chwilę. Jak widzicie, mi się trochę przypalił. Ale to tylko dlatego, że rozgrzałem za mocno patelnię na początku. Ale takie też, nie mówię, że takie są złe, one tylko mają, to jest tylko takie przypalone, to się nadaje do zjedzenia bez problemu. Więc jak zobaczycie, że wam się takie coś zrobiło, to nie, nie, nie wyrzucajcie. Bo to jest jeszcze dobre. Jest git. Patrzcie. Nie wiem, czy jakoś będę mógł wam to pokazać, ale on trochę tak napuchł. I tak ma być. On ma być taki gruby. Tylko ciasto nie ma być surowe. No to jest najważniejsze, żeby po prostu ciasto nie było surowe. Dajmy temu jeszcze trochę czasu. Niech się zrobi. I wtedy przerzucamy na talerz i robimy kolejne. I będzie wtedy git. Bo to jest git. To jest dobre, bardzo dobre to jest. Jeszcze jak sobie do tego dacie jakiś dżem, to w ogóle jest super wtedy. Więc ja polecam, naprawdę zróbcie sobie na śniadanie, na nie wiem, obiad, kolację, imprezę, wieczór filmowy, wieczór z grami komputerowymi, poranek z grami komputerowymi, cały dzień z grami komputerowymi. Zróbcie to sobie kiedy chcecie, bo to jest dobre jedzenie. Dobre jedzenie. Bardzo, bardzo dobre. Ja polecam z całego serca swego. Zdejmujemy to z patelni. I nie przejmujcie się, jak ciasto w środku nie będzie zrobione tak do końca. To ma być takie zakalcowate, czy coś w tym stylu. Dobra, patrzcie. Bierzemy.
Dobra. To jest piękne, to jest super jedzenie dla każdego. Każdy może to zjeść sobie, spróbować, bo każdy ma takie składniki w domu na pewno. Bo to są składniki bardzo łatwo dostępne. To jest po prostu zrobienie czegoś z niczego i to jest dobre. To jest super, bo pokazuje, że niewiele trzeba, żeby zrobić sobie coś dobrego do jedzenia. Au! Patrzcie, wrzucamy kolejny i robimy go. Na chillku. No. Ja będę miał z tego ciasta 3 zrobione. I zobaczcie, zobaczcie, przyniosę dżem. Zobaczcie, jak to wygląda z dżemem. Bo wygląda super. Patrzcie, patrzcie na to ciasto. Patrzcie na to ciasto, jakie to jest... Jak to ciasto wygląda? To ma być takie puszyste, dobre, smaczne. Bo wtedy czujecie to, jakbyście jedli, nie wiem, chmury. Tam coś takiego. Dobra, zobaczmy, co z tym. On jest dosyć duży. Dobra, jeszcze trochę trzeba mu dać. No, więc dobre. Z tym dżemem jest jeszcze lepsze niż bez. Dodawajcie dżemu. To jest aż tak dobre, że ja muszę zrobić pewną rzecz. Smacznego! Róbcie takie w domu. Do widzenia, do zobaczenia. Yo, cześć, nara.